Witam, bajkowy z tej strony. Chciałbym zaprezentować do takiego DL-a 650. Model, jak widać, już ten no, z kontrolą trakcji na pojedynczej, ładnej, fajnej lampie. Modelowo, rocznikowo 2017 rok. Jest to dokładnie chyba 20 grudnia 2017 roku, także to sobie ładny prezent pod gwiazdkę, pod choinkę zrobił. Motocykl 100% w oryginalnym stanie, miał tylko i wyłącznie jednego właściciela. Jest pełna dokumentacja potwierdzająca wszystko, co było robione, kiedy było robione, wszystko w ASO. Z pełnymi i do tego fakturki. Oponki w bardzo ładnym stanie, 20 rocznik. Hamulce, tarcze, klocki, wszystko jak najbardziej ok. Widać dodatkowo motocykl bardzo fajnie wyposażony. Boczne kufry, oryginał Suzuki. Centralny kappa. Są gmole. Jest aluminiowa płyta pod silnik. Są handbary, są klamki z pełną regulacją. Oczywiście komplet kluczyków. Aktualny przebieg 33 tysiące kilometrów. Tak jak mówię, model z kontrolą trakcji. Tylnia oponka, tak samo fajna jak przednia. Widać, silniczek bardzo ładnie reaguje, chodzi równiutko. Z rzeczy jeszcze bardzo istotnych, obecnie motocykl jest, jak widać, obniżony i z przodu, z tyłu również są wymienione kości obniżające zawieszenie. Są oryginalne kości, także nie ma żadnego problemu, można motocykl przywrócić do fabrycznej wysokości. Do tego w kufrze są jakieś tam oryginalne zaślepki, zaślepki, oryginalne klamki, wszystko to, co było wymienione na jakieś akcesoryjne, wszystko jest dodatkowo do motocykla. Także nie ma problemu, można i wysokość wrócić do oryginału, jak jeżeli ktoś chce klamki, nie klamki, założyć sobie oryginalne, jak najbardziej wszystko jest. Także jeżeli ktoś zainteresowany, jak najbardziej zapraszam.